Zaginięcie Joanny Brylowskiej to jedno z najciekawszych zaginięć dwudziestego pierwszego wieku. Po dziś dzień ludzie zastanawiają się, co się stało z Joasią, gdzie się podziewa, czy rozpoczęła nowe życie, czy może jednak na tym promie coś się wydarzyło. Przejdźmy do podstawowych informacji odnośnie Joanny Brylowskiej. Joanna Brylowska urodziła się piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w Gdańsku. Jest córką Gerarda i Gabrieli Brylowskich, z którymi razem mieszkała w Gdyni. Była najmłodszą z trójki rodzeństwa, ma dwóch starszych braci, Tomasza i Krzysztofa. Rodzice prowadzili sklep z zegarkami, co świadczy o statusie materialnym rodziny. Joanna Brylowska przez rodziców była nazywana Asiunią, podobnie zresztą mówili na nią jej bracia czy też znajomi. Tak więc całe dzieciństwo Asiuni, jak mówiono na nią w domu, było szczęśliwe i bardzo udane. Była oczkiem w głowie dla swoich rodziców. Cała rodzina Brylowskich była ze sobą bardzo zżyta i emocjonalnie przywiązana do siebie. Nie wiemy, do jakiej szkoły podstawowej uczęszczała Joanna. Wiemy jedynie, że chodziła do jednego z liceów ogólnokształcących w Gdańsku. Po ukończeniu szkoły średniej udała się na studia na Uniwersytet Gdański na kierunek ekonomia i bankowość. Tu też warto zaznaczyć, że cały etap szkolny dla Joanny, czy to etap wczesnoszkolny, czy ten studyjny, nie stwarzał żadnych problemów. Joanna była zawsze jedną z najlepszych uczennic. Szkołę podstawową czy szkołę średnią zdawała zawsze z najlepszymi osiągnięciami. Podobnie zresztą było na studiach. Można tu powiedzieć śmiało, że Joanna była bardzo ambitna, jeżeli chodzi o kwestie nauki. Na trzecim roku studiów o kierunku ekonomia i bankowość rozpoczęła drugi kierunek, psychologię, również na tym samym uniwersytecie. Dobre wyniki na studiach na głównym kierunku, czyli ekonomia i bankowość, spowodowały, że ostatni rok studiów otrzymała możliwość studiowania na Uniwersytecie w Genui. Joanna Brylowska posługiwała się biegle językiem angielskim oraz włoskim. Joanna była bardzo mocno zainteresowana kulturą włoską, bardzo mocno się interesowała całym krajem, jego historią, a także obyczajami. Stąd też była bardzo mocno zainteresowana tym, by wyjechać na pewien okres studiów do właśnie do Włoch. Jeżeli chodzi o opis wizualny Joanny, to prezentuje się on następująco. Wzrost sto sześćdziesiąt osiem do stu siedemdziesięciu centymetrów, waga pięćdziesiąt osiem do sześćdziesięciu kilogramów, sylwetka szczupła, wysmukła, zahaczająca o wysportowaną. Włosy proste, długie, koloru blond. Oczy koloru niebieskiego, uzębienie pełne, zadbane. Uszy przylegające, wyraziste, małe. Nos mały, prostolinijny. Twarz owalna z czołem wysokim. Cechy charakterystyczne: pieprzyk typu myszka przy prawym kąciku ust, blizna po ranie ciętej na brzuchu. Następnie przejdźmy do relacji Joanny z jej rodziną. Dom państwa Brylowskich był ciepłym i komfortowym miejscem do dorastania. Rodzina do dziś prowadzi swój punkt sprzedaży zegarków. Patrząc na czas zaginięcia, interes ten był lukratywny i opłacalny. Joannie podczas wychowania przekazano dobre wartości, a także zapewniono bardzo dobrą opiekę. W momencie, kiedy Tomasz wyprowadził się z domu ze swoją żoną i dzieckiem, w tym domu pozostali rodzice Joanny wraz z nią i drugim synem Krzysztofem.
Według relacji rodziców w domu nigdy nie dochodziło do żadnych spięć. Joanna miała być idealnym dzieckiem, które uczyło się wzorowo i nie sprawiało problemów wychowawczych. Na załączonych fotografiach możecie zauważyć ojca Joanny, pana Gerarda, jak i matkę Joanny, panią Gabrielę. Poniżej widzicie zdjęcia Joanny z czasów dorastania i ten etap ewoluowania Joanny z młodej dziewczyny do dorosłej kobiety. Jeżeli chodzi o relacje Joanny z jej znajomymi, są one dosyć mało wypunktowane i wiedza na ten temat jest niewielka. Mało jest informacji odnośnie znajomości Joanny, zatem nie wiadomo, jakie relacje towarzyskie prowadziła kobieta. Wiadome jest, że przez dłuższy czas była w relacji z Kamilem. Nie są znane początki tej relacji, od kiedy dziewczyna go znała. Pojawiają się informacje, że mieli się poznać na jednej z imprez. Wiadome jest, że na przełomie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego i dwutysięcznego weszli oni w relację intymną, która przerodziła się w związek. Kolejnym segmentem w analizie zaginięcia jest sytuacja przed zaginięciem Joanny. Jest ona bardzo interesująca i osobiście uważam, że bardzo ważna w kontekście tego, co wydarzyło się w dniu zaginięcia. W dwa tysiące drugim roku Joanna Brylowska dowiedziała się po badaniach, że choruje na nowotwór. Niestety do wiadomości publicznej nie trafiła informacja, jaki był to typ nowotworu. Wiadome jest to, że informacja ta była przełomowa dla świadomości samej dziewczyny. Podczas choroby Joanna przeszła trzy operacje i chemioterapię. Potwierdzone jest, że nowotwór przeszedł w remisję, a następnie doszło do jego wyleczenia. Podczas choroby Joanna dostała propozycję wzięcia urlopu dziekańskiego, lecz nie skorzystała z tej opcji, a nawet przystąpiła do wszystkich egzaminów, zdając je w pierwszym terminie, a finalnie ukończyła rok akademicki. Naturalne jest, że w wyniku choroby i przejścia przez chemioterapię Joanna straciła swoje włosy, co też wpłynęło na czasową zmianę jej wizerunku, a także walorów wizualnych. W dwa tysiące drugim roku odwiedziła swoją ciocię w miejscowości Mönsterås w Szwecji. W lipcu dwa tysiące trzeciego roku Joanna Brylowska po raz pierwszy wybiera się do Włoch. Był to okres wakacji studenckich. Joanna ukończyła wówczas trzeci rok studiów. Celem podróży była miejscowość Mineo na Sycylii, w prowincji Catania. Tam podjęła pracę w barze. Joanna do Włoch miała wyjechać razem ze swoją koleżanką na okres dwóch miesięcy. Jednak koleżanka w ostatnim momencie zrezygnowała z wyjazdu. Wówczas Joanna wybrała się tam sama. Spędziła tam okres dwóch, trzech miesięcy. Nie są znane dokładne szczegóły tej wyprawy. Mowa tu o tym, że nie wiadomo, kto pomógł, mówiąc kolokwialnie, załatwić tę pracę Joannie, kto wybrał jej tak zwany dom, w którym mogła mieszkać, lub też hotel, a także jak Joanna spędzała ten czas we Włoszech. Można potwierdzić, że na miejscu zaprzyjaźniła się z dwiema osobami, mężczyzną Franco oraz kobietą Moniką.
Można potwierdzić również, że znajomość Joanny z Franco była zażyła, gdyż mężczyzna po jakimś czasie odwiedził Joannę w Polsce, a nawet nocował w domu państwa Brylowskich. Wyjazd Joanny do Włoch nie był jednorazowy, kobieta wręcz zakochała się w tym miejscu i ponownie planowała tam wyjazd. W lipcu lub sierpniu dwa tysiące czwartego roku Joanna Brylowska wyjeżdża ponownie do Włoch. Tym razem trafia do Palermo, stolicy Sycylii. Ponownie podejmuje pracę w barze. Nieznane są informacje na temat tego wyjazdu. Relacja z Kamilem to okres od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego lub dwutysięcznego do dwa tysiące czwartego roku. Joanna i Kamil byli parą przez ponad cztery lata. Ich relacje uległy pogorszeniu, kiedy Joanna pierwszy raz wyjechała do Włoch. Punktem kulminacyjnym mogła być informacja, że Joanna w dwa tysiące czwartym roku otrzymała stypendium z możliwością studiowania na Uniwersytecie w Genui. Wiadome jest, że ta relacja finalnie zakończyła się w dwa tysiące czwartym roku, zaraz po powrocie Joanny z miesięcznego wyjazdu do Palermo. szóstego września dwa tysiące czwartego roku Joanna udała się na spotkanie z Kamilem. I tu pojawiają się dwie wersje. Jedna jest ze strony rodziny, druga ze strony Kamila. Według rodziny Joanna miała spotkać się z nim w jego mieszkaniu, lecz nie wpuścił jej on do środka. Mieli rozmawiać przez zamknięte drzwi. Wtedy też zgodnie z przekazem rodziców, o czym miała ich poinformować sama Joanna, miało dojść do zakończenia relacji ze strony Kamila, co też przyczyniło się do tego, że Joanna miała mieć problemy emocjonalne. Druga wersja według Kamila, którą potwierdza koleżanka Joanny, wskazuje, że to ona miała zakończyć relację z Kamilem. Sam Kamil po latach powiedział takie słowa. To nawet nie była decyzja w trakcie kłótni, nawet nie kłótni, tylko rozmowy. Właściwie zabrakło nam wspólnego języka. Każdy z nas poszedł w swoją stronę. Po trzech, czterech latach znajomości ciężko urwać kontakt. Dużo wspomnień, chociażby choroba Joanny, przez którą przechodziliśmy wspólnie. A z drugiej strony zapadła jakaś decyzja i ja się mocno przy niej upierałem. Ja też nie zdawałem sobie sprawy, w jakim stanie psychicznym może być Asia, bo nic na to nie wskazywało. Po zerwaniu z Kamilem Joanna udała się na wizytę do psychologa. Nie jest wiadome, czy udała się również do psychiatry, jednak pewne jest to, że nie chciała stosować leków. Wiadomo, że odbyła przynajmniej dwie takie wizyty. W okresie od szóstego do dziesiątego września Joanna pakowała się na wyjazd do Genui, aby rozpocząć rok studiów na tamtejszym uniwersytecie. Po kilku dniach od zerwania Joanna chciała wrócić do byłego partnera, Kamila. Ten jednak wyprowadził się do Warszawy. Na załączonych fotografiach możecie zauważyć Joannę podczas jej pracy w barze. Niestety nie jest wskazane, czy było to podczas pierwszego czy drugiego wyjazdu, niemniej jednak takie zdjęcie jest dostępne chociażby w internecie. Drugie zdjęcie jest bardziej interesujące. Widać na nim Joannę którą trzyma na rękach Franco, czyli ten mężczyzna poznany w Mineo. Widać, że relacje obu osób są bardzo zażyłe. Posiadając już pewien background, możemy śmiało przejść do analizy zaginięcia Joanny Brylowskiej, czyli tego feralnego dnia, w którym Joanna Brylowska zaginęła. trzynastego września dwa tysiące czwartego roku. Według relacji rodziców, ten dzień rozpoczął się normalnie. Rodzina zasiadła w południe wspólnie do obiadu. Joanna poinformowała rodziców, że tego dnia chce odwiedzić swojego brata Tomasza, który mieszka razem z rodziną. Rodzice Joanny udali się do swojego punktu sprzedaży zegarków. Joanna próbowała kilkukrotnie dodzwonić się do bazy promowej, terminalu informacyjnego dla klientów. Joanna dzwoniła tam, by otrzymać bezpośredni kontakt do firmy Stena Line, jednego z promów kursujących na linii Polska-Szwecja. Joanna następnie zadzwoniła po taksówkę z kursem na nabrzeże terminalowe. O godzinie osiemnastej pięćdziesiąt dwa Joanna dzwoniła do Kamila. Ten nie odbiera połączenia. Następnie wysłała es em es a na jego drugi służbowy telefon o treści: Chciałam jeszcze raz usłyszeć twój głos, ale trudno. Krzysztof otrzymał es em es a od Joanny pomiędzy godziną dwudziestą drugą a dwudziestą trzecią. Treść es em es a wskazywała, że Joanna tego dnia wróci później do domu, gdyż planuje pójść na dyskotekę razem ze swoim kolegą, a noc spędzi u swojej koleżanki. Po powrocie rodziców do domu Krzysztof poinformował ich o otrzymanej wiadomości od Joanny. czternastego września, godzina druga. Matka próbowała dodzwonić do córki, chcąc jej powiedzieć, żeby dbała o siebie, lecz telefon Joanny już nie odpowiadał. Tego samego dnia rodzice dzwonią do kolegi i dowiadują się, że poprzedniego dnia nie spotkał się on z Joanną. Następnie do rodziców zadzwoniła koleżanka Joanny, Monika, i zapytała, czy jest ona w domu. Ci zaprzeczyli. Mama Joanny podejrzewa, że córka mogła zakupić bilet na prom Stena Line, kursujący na linii Polska-Szwecja. Rodzice pojechali do bazy promowej i próbowali dopytać, czy ich córka kupiła bilet na jeden z promów. Nikt jednak nie udziela im żadnych informacji. Dzięki znajomości brata rodzinie udało się potwierdzić, że Joanna zakupiła trzynastego września bilet na prom w jedną stronę na linii Gdynia-Karlskrona. Rodzice postanowili dłużej nie czekać i zgłosili zaginięcie córki na policji w dniu czternastego września. Rodzinie udało się zdobyć nagranie z kamery przemysłowej, na której widać, jak Joanna przeszła kontrolę paszportową i wsiadła na prom. Miała ze sobą torebkę i siatkę reklamówkę. Joanna na prom weszła o godzinie osiemnastej. Do brata napisała pomiędzy godziną dwudziestą drugą a dwudziestą trzecią. To też potwierdza, że do tej godziny była cała i zdrowa. Jednak jak wiemy, o godzinie drugiej już nie było z nią kontaktu. Na zdjęciu, które widzicie teraz na ekranie, jest przedstawiona Joanna podczas swojej wyprawy do Szwecji, do swojej cioci. Ma ona na sobie białą kurtkę, spodnie dżinsowe i buty, co prawda nie sportowe, lecz podobny ubiór miała ona w dniu zaginięcia. Na zdjęciu widzicie dokładną trasę promu, dokładnie tą samą, którą płynął prom feralnego trzynastego września, kiedy zaginęła Joanna. Przejdźmy teraz do wydarzeń, które miały miejsce tuż po zaginięciu Joanny. Tu występuje sporo ciekawostek, a w zasadzie sporo niewiadomych, które wystąpiły tuż po jej zaginięciu. Rodzina Joanny poinformowała konsulat szwedzki i włoski o zaginięciu. W toku poszukiwań rodzina wyleciała kilkukrotnie do Włoch. Do rodziców trafiła informacja, że ich znajomi widzieli Joannę siedzącą w wagonie metra w Szwecji. Jednak zanim zdążyli do niej podejść, metro odjechało. W poszukiwania Joanny zaangażowała się dziennikarka Iga Ore Ofe. Jej angaż w sprawę jest niesamowicie profesjonalny. Kobieta zwalnia się ze swojej dotychczasowej pracy i zatrudnia na promie Stena Line, tym samym, którym podróżowała Joanna Brylowska. Odkrywa ona wiele ciekawych i ważnych informacji, między innymi, gdy pasażer wyskoczy lub wypadnie za burtę do wody, zostaje podniesiony alarm, ruch zostaje zagęszczony w obszarze, gdzie dana osoba jest w wodzie i wszystkie jednostki angażują się do pomocy. Gdyby doszło do tego, że Joanna chciałaby wyskoczyć, natychmiast zostałby wszczęty alarm. Zawsze istnieje prawdopodobieństwo, że mogła dokonać tego niezauważona. Gdy dochodzi do wyskoczenia za burtę, pasażerowie czy załoga niezwłocznie wszczynają alarm. Iga Ore Ofe wysuwa wnioski, że według niej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent Joanna Brylowska żyje. Wysnuła wnioski i zaczęła głębiej skupiać się na wyszukiwaniu informacji właśnie w Szwecji. ósmego listopada dwa tysiące szóstego roku znajomy brata Joanny zadzwonił do niego i powiedział, że słyszał audycję, w której ktoś zadedykował piosenkę dla jego siostry. Cytując, chciałbym zadedykować tę piosenkę Joannie Brylowskiej na rocznicę naszego spotkania. Rodzice bardzo szybko reagują i zadzwonili do radia. Próbowali ustalić rozmówcę, jego dane i numer telefonu, a także poprosili o to samo radio. W sprawę w tym samym czasie zaangażowała się dziennikarka Polskiego Radia Hanna Bogoryja-Zakrzewska. To za jej pomocą po kilku dniach ustalono, że rozmówcą był niejaki Marek ze Sztokholmu. Mama Joanny zadzwoniła do Marka, a ten ochoczo opowiedział o poznaniu Joanny. W początkowej wersji wskazał, że Joanna była u niego w domu. Pili razem herbatę, rozmawiali kilka godzin, a Joanna chciała wywiesić ogłoszenie dotyczące poszukiwania pracy. Pani Gabriela zdecydowała się na osobiste spotkanie z Markiem. Mama Joanny i Marek spotkali się w Sztokholmie. Pani Gabrieli towarzyszyła Hanna Bogoryja-Zakrzewska. Spotkanie przebiegło w dziwnej atmosferze, a Marek zaczął opowiadać swoją historię. Zmienił on wcześniej opisywaną wersję wydarzeń. Wskazał, że zobaczył ogłoszenie Joanny w sklepie i zadzwonił na numer tam podany. Kobieta pojawiła się w jego domu. Powiedział, że jej zachowanie od początku wydawało się dla niego bardzo podejrzane.
Gdy zapytał się, jak ma na imię, ona podała mu dane, inne niż Joanna Brylowska, a on poczuł, że ta go okłamała. Powiedziała mu również, że wyjechała z Polski i nie ma zamiaru tam wracać. Gdy Joanna poszła do toalety, ten zainteresowany jej historią i posiadając podejrzenie co do przedstawionej przez niej historii, zajrzał do jej torebki, lecz nie wskazał w jakim celu. Mówił również, że dziewczyna kilkukrotnie wychodziła na balkon w momencie, kiedy dzwonił do niej telefon. Wskazał, że rozmawiała w języku włoskim. Joanna podczas pobytu pytała go, czy chciałby ją zatrudnić, a kiedy on wprost zaproponował jej swoje towarzystwo, ta odmówiła. Według Marka Joanna chciała, by ten zapłacił jej za samo spotkanie. Miał wręczyć jej dwieście pięćdziesiąt koron szwedzkich. Kobieta finalnie opuściła dom Marka, co w późniejszym czasie potwierdzili jego sąsiedzi, wskazując, że widzieli, jak z jego mieszkania wychodziła blondynka, która pasowała do wyglądu Joanny. Mężczyzna podał pani Gabrieli numer telefonu, który dziewczyna podała w swoim ogłoszeniu. Numer był nieaktywny. Finalnie mama Joanny i Hanna Bogoryja-Zakrzewska wskazały, że Marek podczas spotkania zachowywał się dziwnie i arogancko. Śmiał się, odpowiadał lekceważąco i bagatelizował sprawę. Wyciągnęły wnioski, że mężczyzna nie do końca jest wiarygodną osobą. Zabezpieczono wspomniane ogłoszenie w sklepie polskim w Sztokholmie. Rodzina zabrała je ze sobą i przekazała śledczym, a ci przekazali je do grafologa. Ten nie był w stanie jasno określić, czy pismo z ogłoszenia jest pismem Joanny. W dwa tysiące osiemnastym roku Iwona Modliborska z grupy Zaginieni przed laty, prowadząca prywatne śledztwo i dochodzenie w sprawie zaginięcia Joanny Brylowskiej, publikuje obszerny post. Jej ustalenia szokują opinię publiczną. Według niej Joanna Brylowska żyje w Szwecji, pod zmienionym imieniem i nazwiskiem. Wszystko rozpoczęło się od przypadku, kiedy do salonu kosmetycznego Polki o imieniu Kasia, mieszkającej w Szwecji, przychodzi Szwedka. Kasia opowiedziała jej o zaginięciu Joanny Brylowskiej. Zaciekawiona Szwedka powiedziała, że poprosi o pomoc swojego ojca, który jest policjantem. Po miesiącu kobieta ponownie pojawia się w salonie i przekazała, że ma informacje o samej Joannie. Wskazała, że Joanna żyje i mieszka w Sztokholmie, a także pracuje w dużej firmie ekonomicznej. Poinformowała również, że bardzo dobrze się czuje, świetnie zarabia, a nawet, że ma już własne mieszkanie. Opowiedziała również, że Joanna ma szwedzkie prawo jazdy i zmieniła imię i nazwisko, a także, że ma aktualnie rude włosy. Jej nowe imię i nazwisko to Molin Adolfsson. Rodzina natychmiast podjęła działania, chcąc odnaleźć Joannę, a w pomoc im zaangażowała się grupa zaginieni przed laty. Skontaktowali się oni z ojcem Szwedki, policjantem, który miał sprawdzić informacje odnośnie Joanny.
Ten, bojąc się konsekwencji, nie chciał udzielić żadnych informacji. Jego córka dowiedziała się i przekazała, że ten zadzwonił do Joanny i prosił ją o kontakt z rodziną. Joanna miała odpowiedzieć, że ma numer telefonu mamy, ale potrzebuje czasu, by się zastanowić nad ponownym kontaktem. Nigdy do niej nie zadzwoniła. Szwedka po jakimś czasie wyparła się wszystkiego, twierdząc, że Kasia zmyśliła całą historię. Mama Joanny potwierdziła, że taka sytuacja miała miejsce. Po otrzymaniu adresu domniemanej Joanny od Szwedki, rodzice pojechali ponownie do Sztokholmu i przebywali tam kilka dni. Niestety niczego nowego się nie dowiedzieli. Odnalezienie Joanny w Szwecji może być bardzo utrudnione, gdyż na wniosek życzenie można utaić własne dane do informacji publicznej. To oznacza, że nie ma możliwości sprawdzenia, czy dana osoba zmieniła swoje imię i nazwisko. Rodzina poprosiła grupę Zaginieni przed laty o sprawdzenie tego tropu bez rozgłosu medialnego. Podczas jednej z transmisji live na tej grupie rodzice poprosili o to, aby już nie angażowali się w tę sprawę. Grupa wówczas zakończyła swoje śledztwo. Według grupy Joanna odcięła się od wszystkich i wyjechała, by zacząć nowe życie, a wszystko to z powodu zakończonego związku z Kamilem. Rodzice nigdy tego nie potwierdzili. Na bazie tego stworzyłem sześć potencjalnych wersji wydarzeń tego, co mogło wydarzyć się z Joanną Brylowską. Oto one. Pierwsze potencjalne zdarzenie to odcięcie się od dawnego życia z powodu zawodu miłosnego. Najbardziej prawdopodobna wersja to ta, że z powodu rozstania z Kamilem, a dodatkowo korzystania z opieki psychoterapeuty i nie korzystania z farmakologii, w głowie Joanny zrodziły się myśli odnośnie zakończenia swojego dawnego życia i rozpoczęcia nowego, z dala od swojej rodziny tak, aby odciąć się od starego życia. Druga wersja to poznanie nowej miłości i odcięcie się od dawnego życia. Kolejną potencjalną wersją wydarzeń jest to, że Joanna poznała miłość swojego życia we Włoszech. Chcąc uciec od dawnego życia i rozpocząć nowe, przeniosła się z nowym partnerem do Szwecji. Za tym scenariuszem mogła też przemawiać przeszłość jej nowego partnera, związki z mafią, jakieś przestępstwo, bycie poszukiwanym przez organy ścigania. Trzecia potencjalna wersja wydarzeń to targnięcie się na własne życie z powodu zawodu miłosnego. Kolejna racjonalna wersja jest taka, że Joanna wykorzystała moment i nieuwagę pasażerów lub ekipy promu i wyskoczyła do wody, targając się na własne życie. Ten wątek uzasadnia nagranie ze skrzynki pocztowej Kamila. Czwarta wersja – targnięcie się na własne życie z powodu choroby psychicznej. Niewykluczone jest również to, że Joanna z powodu narastających problemów i rozwoju choroby nie radziła sobie z otaczającą rzeczywistością, co w konsekwencji doprowadziło do targnięcia się na swoje życie. Piąta wersja to targnięcie się na własne życie z powodu problemów na tle przestępczym.
Być może Joanna, będąc we Włoszech i poznając tam kogoś, mogła albo paść ofiarą przestępstwa, albo być zamieszana w przestępstwo, tudzież mieć wiedzę o przestępstwie, chociażby wątek mafijny. Możliwe, że nie wytrzymała presji i wyskoczyła z promu. Szósta, ostatnia wersja wydarzeń to zmuszenie do pracy w niewoli. Jedna z ostatnich potencjalnych opcji wydarzeń jest taka, że Joanna po ucieczce do Szwecji została zniewolona i zmuszona do pracy w domu publicznym, tudzież do pracy dla jakiejś grupy przestępczej. Na podstawie wszystkich przedstawionych informacji stworzyłem trzy potencjalne motywy tego, co tak naprawdę mogło wydarzyć się z Joanną Brylowską. Oto one. Targnięcie się na własne życie, które ja osobiście określam na prawdopodobieństwo wynoszące trzydzieści procent. Informacje, które wpływają na właśnie ten motyw, to ostatni kontakt S M S wynikający pomiędzy godziną dwudziestą drugą a dwudziestą trzecią. Po tym już telefon Joanny prawdopodobnie był wyłączony, co też potwierdza próba połączenia z jej matką o godzinie drugiej nad ranem. Choć istnieje prawdopodobieństwo wypadnięcia z burty, tudzież zaplanowania swojej śmierci w sposób taki, żeby po prostu wykorzystać nieuwagę ludzi na promie i ten moment wykorzystać do tego, aby targnąć na swoje życie, to jest jednak większa szansa na to, że ludzie, którzy by albo słyszeli, albo obsługa promu mogłaby to zauważyć, że Joanna kręci się gdzieś po promie i to też mogło być powodem do tego, aby wzbudzić ich zainteresowanie. Podobnie zresztą jak kwestia tego, gdyby Joanna opuściła prom po prostu wyskakując do wody. Wówczas byłby wszczęty alarm, co też doprowadziłoby do tego, że wszystkie ekipy z okolicy dopłynęłyby do tego miejsca i nastąpiłaby akcja ratowania Joanny. Brak śladów i brak ciała nie wyklucza tej teorii, jednak hipoteza ta jest określona trzydzieści procent dlatego, że jednak jest mało prawdopodobna, choć nie można wykluczyć, że można ją wliczyć do tego, że był to jeden z powodów do tego, aby Joanna zakończyła swoje życie. Jednak to tak naprawdę jest w przypadku tego, kiedy Joanna planowała tak naprawdę swoją śmierć. To, co usłyszeliście, to tylko i wyłącznie kwestia ta, że Joanna planowała swoją śmierć w ten sposób. Istnieje również druga teoria wynikająca z tego wszystkiego, co mogło wydarzyć się na promie, a mowa tu o nieszczęśliwym wypadku. Zakłada się przypadkowy charakter zdarzenia. Nie ma dowodów, by Joanna planowała targnięcie się na swoje życie lub miała zaburzenia psychiczne mogące prowadzić do takiego zachowania. Joanna po godzinie osiemnastej wchodzi na prom. S M S a wysyła pomiędzy godziną dwudziestą drugą a dwudziestą trzecią, po czym kontakt się urywa. Jeśli doszło do wypadnięcia z pokładu, na przykład w wyniku poślizgnięcia, utraty równowagi lub silnego wiatru, ciało mogło nie zostać odnalezione. Jednakże, jak ustaliła dziennikarka Iga Ore Ofe, każdy przypadek wypadnięcia pasażera za burtę skutkuje natychmiastowym alarmem i akcją ratunkową. Brak takiego zgłoszenia sugeruje, że takie wydarzenie nie zostało zauważone. Drugi motyw to wpływ osób trzecich na śmierć Joanny, który ja osobiście określam na dwadzieścia procent. Występuje tu wątek Marka ze Sztokholmu i jego słabej argumentacji i słabej wiarygodności względem chociażby dziennikarki, czy mamy Joanny. Mimo wszystko występuje brak śladów przemocy, ale również brak konfliktu, przynajmniej tych wiadomych. Joanna mogła skrywać co prawda takie informacje, jednakże nic takiego nie trafiło chociażby do rodziny. Jak również też nie wykazano, że Joanna miała jakichkolwiek wrogów lub też miała jakiekolwiek długi. Jednak trzeba zaznaczyć, że mogła o tym nie mówić swojej rodzinie. Ten wpływ osób trzecich, a w zasadzie jego motywacja jest uargumentowana przeze mnie tym, że Joanna podróżowała do Włoch. Tam poznała chociażby Franco, ale również mogła poznać innych mężczyzn. Nie jest wykluczone, że któryś z tych mężczyzn mógł być powiązany z mafią włoską. Tutaj mówimy stricte o mafii sycylijskiej, czyli Cosa Nostrze, więc istnieje prawdopodobieństwo, uwzględniając fakt oczywiście, że w tym okresie mafia sycylijska toczyła ze sobą wojnę. Mówimy tu oczywiście po czasach, gdy hegemonię zakończył klan Corleone i walka na linii Sycylia-Katania była bardzo mocno widoczna. Tu chodziło o wielkie, wielkie interesy i wielkie pieniądze, więc nie można wykluczyć, że Joanna mogła poznać takich ludzi, a co za tym idzie, mogła być albo świadkiem, albo też mogła uczestniczyć w jakimś przestępstwie. To oczywiście tylko sugestie, mało pokrywające się z tym, co mogło się wydarzyć, lecz tego wątku również nie należy pomijać. Zaginięcie mogło być efektem przestępstwa, uprowadzenia, napaści lub wykorzystania Joanny po przybyciu do Szwecji. Joanna podróżowała samotnie, co potencjalnie czyniło ją bardziej narażoną na niebezpieczeństwa. Nieznajomość lokalnych realiów, brak opieki, młody wiek i atrakcyjny wygląd mogły sprawiać, że stała się celem nieznanych osób. Późniejsze relacje Marka, który twierdził, że spotkał Joannę w Sztokholmie, są niespójne. Jego zachowanie wobec matki Joanny i dziennikarki było lekceważące i podejrzane. Joanna na promie mogła zostać zaczepiona lub zaproszona przez kogoś, kto zaoferował jej pomoc lub nocleg. Niewykluczone, że ten ktoś mógł zrobić jej krzywdę jeszcze na promie. Dalszy los jest nieznany. Mogła zostać wykorzystana, zmuszona do zmiany tożsamości, a w skrajnych przypadkach nawet pozbawiona życia, choć brak jakichkolwiek śladów potwierdzających taką wersję. Brak również twardych dowodów, lecz okoliczności wyjazdu samotnej kobiety za granicę zawsze niosą ryzyko przestępstwa. Motyw trzeci, czyli ucieczka i rozpoczęcie nowego życia, określony przeze mnie na pięćdziesiąt procent, jest najbardziej prawdopodobny w tym, co wydarzyło się w życiu Joanny Brylowskiej. Nie zapominajmy, Joanna na pewno była bardzo inteligentna, samodzielna i konsekwentna. To też może potwierdzać fakt, że pomimo ciężkiej choroby ukończyła ona studia. Jednak ta choroba nowotworowa, utrata włosów i zakończenie długoletniego związku z Kamilem mogło wpłynąć na po prostu załamanie emocjonalne Joanny. Przypomnijmy, Joanna odrzucała leczenie farmakologiczne, choć oczywiście wiemy o tym, że korzystała z pomocy czy to psychologa, czy to psychiatry, więc nie można wykluczać, że Joanna znała swój problem, po prostu z nim walczyła. Wkrótce po rozstaniu z Kamilem śmiało można zauważyć, a też Joanna wykazywała to, że ma po prostu silne emocje i dezorientację życiową. Być może wówczas pojawiły się u niej myśli, że trzeba coś zmienić w swoim życiu. Trop szwedzki ewidentnie wskazuje na to, że Joanna po prostu wyjechała do Szwecji, tam się osiedliła i tam zaczęła nowe życie. Zakup biletu w jedną stronę, posiadanie tylko i wyłącznie małej torebki, jak i reklamówki ewidentnie wskazuje, że była to świadoma decyzja dotycząca wyjazdu. Co bardziej ciekawe, to fakt, że w dwa tysiące osiemnastym roku, w momencie kiedy pojawiły się informacje, że Joanna może żyć pod zmienionymi danymi, również pojawia się informacja, że ktoś może po prostu zablokować udzielanie informacji do przestrzeni publicznej o zmianie swojego imienia czy nazwiska. To jeszcze bardziej napędza takie podejrzenia, że Joanna może faktycznie żyć po prostu pod zmienionymi danymi. Część informacji pochodzi od osób trzecich, a informacje te są niepotwierdzone i jak usłyszeliśmy, wyszły konkluzje, że po prostu jedna strona potwierdza, a druga strona zaprzecza. Po rozstaniu z Kamilem i zakończeniu roku akademickiego Joanna mogła zaplanować wyjazd do Szwecji. Zakup biletu na prom był krokiem przemyślanym. Podróż do kraju, który znała i w którym miała krewnych, nie wymagał wielkich przygotowań. Podróż do kraju, który znała i w którym miała krewnych, nie wymagała wielkich przygotowań. Po przybyciu mogła celowo zerwać kontakt z rodziną, zmienić dane osobowe, podjąć pracę, ułożyć życie na nowo. W dwa tysiące osiemnastym roku pojawiły się nieoficjalne, ale wiarygodne informacje o kobiecie o imieniu Malin Adolfsson, pracującej w firmie ekonomicznej w Sztokholmie. Opis, wiek i wygląd pasował do Joanny, lecz kobieta ta nigdy nie została zweryfikowana przez rodzinę. Późniejsze wydarzenia związane ze śledztwem grupy zaginieni przed laty i prośba ich przerwania przez rodzinę powodują przypuszczenia, że rodzina może mieć wiedzę o sytuacji Joanny. A wy jak myślicie, co wydarzyło się z Joanną Brylowską? Czy Joanna żyje? Czy faktycznie ktoś mógł zrobić jej krzywdę? Lub po prostu Joanna sama targnęła się na swoje życie? Dajcie znać w komentarzu. Jestem ciekaw waszej opinii, a także waszych przypuszczeń w tej sprawie.